Dobrze. Może miałem iść do góry. Od razu do gniazda Camponotus. Aczkolwiek myślę, że może postaramy się poszukać czegoś tutaj. Tu sobie strumyczek płynie. Myślę, że jeśli tam były, występowały i występują tam w górze, to tutaj gdzieś też powinny być. Tylko trzeba trochę poszukać. Przechodźmy. Na razie trzeba sprawdzać potencjalne drzewa, które mogą być siedliskiem. O, na takich drzewach nie bardzo. To musi być dość pokaźne drzewo. Chociaż w takiej spróchniałej części też mogłoby się coś znaleźć. Więc zobaczmy. Nie widzę żadnych robotnic. Trzeba iść dalej. Takie drzewo, no jest to dość, dość twarde drewno. Tak więc mrówkom trudno by się w tym ryło. Ale w korzeniach drzew Camponotus lignipeRda, nie wiem, czy to się tak wymawia, ale pewnie tak. No w każdym razie każdy wie, o co chodzi. No to tak. Gdzieś w korzeniach drzew, u nasady pnia, mogłoby się znajdować gniazdo gmachówek. I trzeba patrzeć po pniach, czy nie chodzą jakieś robotnice w górę w poszukiwaniu owadów, spadzi i tym podobnych rzeczy. No nie widzę nic. Chodźmy dalej. Tu sobie jakaś fosa płynie. Gniazda Camponotus trudno jest namierzyć. Jest to gatunek, który... O, ale proszę, proszę, o, proszę Państwa. I udało się. Żołnierz Camponotus.
Aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby to była akurat lignipedra. Ligniperda. O, proszę bardzo. Schodzą w dół. Sądzę, że... Tak, tu mają wejście do gniazda. Proszę bardzo. W tym miejscu. Kolonia średniej wielkości, nie widzę zbyt wielu żołnierzy. Tutaj mamy wejście do gniazda. O, może nie będę się tak z nimi spoufalał, bo mnie jeszcze jakaś uwali. Aczkolwiek wyraźnie widać wejście. Może będziemy mieli szczęście i zobaczymy. O, proszę bardzo. Wracają robotnice media. Z pełnymi brzuszkami raczej nie, aczkolwiek coś tam na pewno zjadły. Proszę bardzo. No szybkie są, szybkie. Bardzo szybkie. Powiem wam, że o ile media nic nie robią, to żołnierze są bardziej agresywni. No nic, spróbujemy znaleźć jakiegoś i zobaczyć, jak jest. O, idzie taki byczek. Zobaczmy. O, spadł. Wręcz bym powiedział skoczył. A nie, to nie ten. A nie, jest żołnierzyk. Zobaczmy, czy mnie zaatakuje. Nie. Wolał się skierować szybko do swojego gniazda. Gatunek prowadzi dość skryty tryb życia, ale jeśli już natrafimy na sporą kolonię, to robotnic można znaleźć naprawdę dużo. To jest takie typowe miejsce, gdzie Camponotus mogłyby występować. Jak już pisałem wcześniej na forum, mówiłem, opowiadałem. Nigdy u siebie Camponotus nie uświadczyłem, a tu w ostatnich dniach, tygodniach taka miła niespodzianka. Zobaczmy, może jeszcze uda nam się jakiś okaz upolować. Piękne drzewo iglaste, ładna ściółeczka wokół. Typowe, szerokie wejście gniazda Camponotus. No, prawie jak mój kciuk, paznokieć, przepraszam bardzo.
No w końcu żołnierzyki swoje rozmiary mają. No i z tego co widzę, no nie wiem, są tutaj. Większość chodzi po drzewie, aczkolwiek robotnice też po ściółce śmigają. Chyba nawet tutaj gdzieś widziałem żołnierzyka. Zaraz spróbujemy go namierzyć. Gdzieś tutaj. O, to co za dziurka? No, dałbym sobie rękę uciąć, że widziałem tutaj gdzieś przed chwilą żołnierzyka. Cholera, komar. A się wessał. Mnóstwo much, muszek. O, mermika biegają. Muszę znaleźć tego żołnierzyka. No ale śmigają, śmigają po ściółce. Tak samo jak po drzewie. O, proszę bardzo, idzie kolejny żołnierzyk. Może z tymi pójdzie troszkę lepiej. O, już chwila niepewności. Zaatakować go, że tak powiem, nie zaatakuję. Byłoby to dość ryzykowne. Ty cholera. Nieufne mróweczki, nieufne. O, tutaj śmiga następny. No powiem wam, że węch to one mają. To im trzeba przyznać, że tanio swoje skóry nie sprzedadzą i łatwowierne nie są. Gdybym miał dwie ręce do dyspozycji, postarałbym się jakoś złapać. Cholera, ile tych komarów. O, jest. Proszę bardzo. Gdybym go nacisnął, to wiadomo, co by się stało. Ja pierniczę. Te komary to są naprawdę uciążliwe. Proszę zobaczyć, ile ich tu fruwa.
Kurde, to już ugryzienie takiego kampo jest ciekawsze niż ugryzienie komara. O proszę, jak śmigają do gniazda. Dobra. Chodźmy może. Znajdziemy gdzieś jeszcze. No pięknie, pięknie, ładna kolonia. Czyli w swojej kolekcji mam już 3 kolonie.